Witam bardzo serdecznie z tej strony Pan Tutaj w odcinku, w którym zrobimy sobie luźny tuning. Luźny tuning specyficznej marki, marki, której nie będzie w najnowszej części Need for Speeda, czyli oczywiście Need for Speed Unbound. Teraz jesteśmy w Need for Speed Heat w wersji Unite 3.4, a na mnie Audi, zobaczcie Państwo, tak jest dokładnie, żegnamy Audi, tak, żegnamy Audi, więc mam specjalny strój na tę okazję. Haha, proszę bardzo. Ale muszę to zdjąć, bo mi gorąco. Także jesteśmy już w naszym garażu z pięknym R8 V10 w takim właśnie granatowym kolorze. Auto z silnikiem 5,2 litra, z tą rozwijaną od wielu lat zresztą V10, która no można powiedzieć, że została zapożyczona, czy jest rozwijana jeszcze od Lamborghini. Sam ten samochód oczywiście jest w wersji poliftowej i to głęboko daleko poliftowej. I podobno pakiet Aero dzieli on z Lamborghini Huracanem poliftowym. Natomiast ja gdzieś tam próbowałem te samochody sobie porównać i zobaczyć to połączenie tego pakietu Aero, no i nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale wiem, że te samochody to dzielą. Zresztą z tego też względu, że oba auta są z koncernu VAG. Ogólnie w Need for Speed Heat mamy tylko dwa Audi, to znaczy dwa modele, mamy S5 i mamy R8. W najnowszym Need for Speedzie już tego nie dostaniemy. Tu mamy bodajże 612 koni, napęd oczywiście na 4 koła. No i co mogę wam powiedzieć jeszcze? No piękne jest to auto, z każdą generacją R8 wygląda jeszcze lepiej, choć jak tak widzę to nowe, to gdzieś tak tęsknię za tym starym. Ja tak mam ogólnie w swoim życiu, że te stare modele samochodów, z którymi dorastałem i z którymi wchodziłem w ten wiek dojrzewania, bardziej siedzą w moim sercu niż te nowe nowości, te samochody powiedzmy z lat, nie wiem, 4 lata wstecz, tak? Kiedy najbardziej zmienił wygląd, tak unowocześniony jest oczywiście i wygląda lepiej niż ten pierwszy, ale do tamtego mam sentyment. Także z tym pięknym obrazkiem już musimy wyjść sobie z kryjówki. Pad mi się wyłączył, połącz się. Dobra, halo. Wychodzimy i na początku chciałbym przejechać się kawałeczek, niech będzie, że to w dzień. Wyjedziemy sobie dosłownie odrobinkę z garażu, żebyście sobie go troszeczkę posłuchali, ponieważ mamy Unite'a i to auto brzmi bardzo dobrze. Nie wiem, czy tak samo na przykład jak Huracan, pewnie brzmiałyby podobnie ze względu na dzielenie podzespołów i tak dalej, czy dzielenie pojemności silnika, ale to zaraz zresztą zobaczymy.
Z racji, że mamy włączone to sterowanie symulacyjne, no to auto troszeczkę bywało podsterowne, jak widzieliśmy, znaczy podsterowne. No tak już musiało niestety tutaj sobie poradzić. O, skręcaj, no właśnie. Coś to R8 tak nie skręca za mocno, ale najprawdopodobniej tuningiem da się to wyciągnąć, ponieważ no wiadomo, napęd na 4 koła, więc nie dość, że nas pcha, to jeszcze ciągnie. Jest to napęd quattro, dlatego on działa w specyficzny sposób. Proszę bardzo. To nowej generacji zresztą. W takim też wypadku wchodzimy do garażu. Zresztą Audi R8 bardzo w porządku sobie radziło w różnych wyścigach, no takich dragowych, tak? W wyścigach dragowych. Natomiast na początku, z tego co wiem, nie jest jakieś najszybsze, tylko dopiero w późniejszych etapach gdzieś sobie radziło, ale no to jeszcze postaram się wam jakoś pokazać zaraz, tutaj gdzieś to wkleić.
Oh, this launch control in this car, they've killed it.
R8 got dropped.
That e-tron's out of it. Go. Oh, bit of a jolt on the kick down, but we're off now.
Wow, the RSQ8 is fast. Oh, here comes Matt.
Half mile and yes, here we go. What speed will I do at the mile? Oh, bogged down a bit and he's gone.
See, my reaction time's better than yours, Matt, but your car's quicker.
And the Porsche doing well, and the M8. Got him now. Oh, this is quick, man.
Look.
The M8's doing well as well.
Strasznie dobrze mi się na niego patrzy. Od czego sobie zaczniemy? No zobaczymy, jakie mamy poszerzenia. Nie ma tego niesamowicie dużo, ale są ciekawe. Więc mamy taką poszerzkę, która... Jedno mamy z wlotem, ale ten wlot tak średnio mi się podoba. I znaczy nie, to jest wylot właściwie, to jest wylot. I ten wylot powietrza chłodzi co? No nie wiem, co, no czy coś na pewno tam może chłodzić, nie wiem, może tutaj, nie no, silnik mamy z tyłu, więc może najwyżej chłodzić, może być aero, częścią aerodynamiczną, która będzie ograniczała spowolnienie przepływu powietrza, więc bierzemy sobie bez tego, nam to niepotrzebne w Need for Speedzie, zresztą wygląda to ładniej bez, ale tu się ucina, no i to takie już jest dla mnie, taka żabka się robi z tego samochodu, bo on kiedy jest taki szeroki, to staje się na taki żabkowaty, nie? Jakby to widać po nim, ale spróbujemy tego jakoś uniknąć i go troszeczkę przyostrzyć, tak? Więc zobaczmy, jaki mamy próg do tego. Mamy drugi próg od Audi, czyli mamy wersję karbonową i zwykłą. Pewnie jedna z nich jest jakaś tam z pakietu aero, albo jedna jest poliftowa i przedliftowa, tak też bywało w Need for Speedzie. Nie jestem pewien, który jest jaki. No i tu mamy taki troszkę ostrzejszy pakiet, alchemistowy, nie jest najpiękniejszy. Teraz no muszę zobaczyć, jaki dam, bo w sumie niewiele się różni od tego, aha, bo to jest całe w karbonie, nie wygląda to jakoś pięknie. Karbonowy mamy też ten wlot powietrza z boku już, akurat to jest prawda i to się przydaje, ponieważ te silniki kiedyś, te V10 czy V12 nawet w Lambo się dosyć mocno grzały, szczególnie na początku, więc dobrze, że są, nie? Dobrze, że są, jednak takie wloty, zresztą nie tylko takie, czasami były też wloty, prawda, w innych okolicach, na przykład dachu. Natomiast tak, to się przydaje. Sprawdźmy sobie te tylne błotniki. Więc tu mamy taką wersję całkiem w porządeczku i aha, no i to jest brzydkie, to mi się nie podoba. Dlaczego? Dlatego, że tak nagle jakby, zobaczcie, do bryły samochodu zupełnie nie pasuje, tylko sobie taki odstaje klocek, nie? Taki grzybek. A tutaj całe to mniej więcej gdzieś z linią samochodu się komponuje. Nie jest to też piękne i nie jest to też mega wpasowane, ale na pewno znowuż ta góra tutaj, zobaczcie, tutaj jest tak jakby odklejona ta góra, doczepiona na klej, a tutaj jest troszkę wkomponowana w nadwozie, no i w sumie bardziej pasuje do przedniego. Jednak mimo wszystko ja bym pozostał przy tym drugim i postaram się tak samochód zrobić, żeby to jakoś wyglądało. No jak nie, to będziemy wszyscy razem płakać, że zrobiłem brzydko. Czy któryś próg jest spasowany z tym? Nie, żaden nie jest, także <laughs> mogę sobie tutaj zrobić, co bym chciał. Właściwie to jak wziąłem ten, to ten taki Audi oryginalny nie wygląda najgorzej próg. No jeszcze zobaczymy. Dałoby się z tym samochodem zrobić o wiele więcej ciekawych rzeczy. Ogólnie oryginalnie mamy ogromny dyfuzor, skrzynka nam przeszkadza, ogromny dyfuzor i dwa ogromne wydechy. Teraz w drugim, no tak, zobaczcie, to jest chyba rzeczywiście między liftami jakieś przejście, no bo to jest ogromna różnica, a oba takie wychodziły. Tak mi się zdaje, że to może być, czyli z przodu też pewnie będzie zderzak od przedlifta, tak mi się wydaje, zobaczmy. No tak, to musi być przedliftowy zderzak.
No ale poliftowy jest ładniejszy, <laughs> w sensie bardziej mi się podoba. I nawet zobaczcie, że tutaj mamy... Zmienię widok, da się jakoś. O, mamy nalepkę Quattro, a w drugim mamy R8. No dobrze, myślałem, to jest zderzak od przedliftowego plusa, tylko ciekawe, ciekawe czemu jest ta nakładka Quattro, czy to jakoś było fabrycznie, czy to zrobili tak po prostu, w sensie, że jest taka i taka opcja, bo na pewno gdzieś tam w fabryce można było sobie emblemat wybrać, to jest R8, nie? Dobra, no więc Alchemist, o, jaki fajny zderzak, zobaczcie. No ten ogólnie oryginalny bardzo mi się podoba, jest mega ładny i taki gruby, potężny, ale ten jest taki inny i w sumie można by było coś z tego ciekawego zrobić, tylko błagam, żeby była fajna dokładka. Jakaś taka szeroka, jakaś taka, ale taka wpasowana, żeby coś się tutaj działo innego niż... Ejku, no dajcie mi jakąś taką dokładkę. No, taka najbardziej wpasowana to jest jednak ta, no tutaj najbliżej to aerodynamicznie gdzieś i najbliżej tak kształtem swoim się wkomponowuje, ale no nie jest jakaś rewelacyjna, może na owiewki. Czy owiewki będą no nawet nie są najgorsze. Nawet powiedziałbym, że tutaj z moim stylem dzisiejszym tuningu można by je użyć, najwyżej sobie potem zdejmiemy. Co do maski, to teraz tak, maska z takimi nie najbrzydszymi wylotami powietrza. Co ona chłodzi? No chyba lampy, bo tu nawet i hamulce nie, no nie wiem, no to mam... Dobra, i ta jest ładniejsza, ta jest super, tą sobie użyjemy, bardzo mi się podoba. Dalej dachu widzę, że nie mamy modyfikowanego, w każdym razie na razie nie widzę, żebyśmy mieli. Czy jest oryginalne lusterko, tylko nie w karbonie? Właściwie to dziwne, że mamy auto w karbonie, ja chciałbym zrobić, żeby nie było. W sumie to futurystyczne lusterko do naszego tuningu by całkiem się pasowało. Nie, oryginalne zostawiamy, nie bawimy się w takie rzeczy. Ja wiem, że tutaj wielu znawców Audi pewnie mam na kanale, którzy oglądają i jak on mógł tego nie wiedzieć. No ale wiadomo, że jakby się chciało wiedzieć wszystko, to jakby się chciało wiedzieć wszystko, to się nie będzie wiedziało niczego tak dobrze. I w sumie nie wiem, czy przedlift nie jest ładniejszy. Bo ten polw jest taki, ma taką jedną dużą kratę, chłodzenie, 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 ale to jest ładniejsze. To jest fajniejsze, takie bardziej tuningowe, nie? Tutaj mamy jakieś takie skrzela, ale chyba wolę ten mały wlocik tutaj, znaczy wylocik z boku. A jest bez wylocika w sumie. Tak, bez wylocika robimy, bo tak bez sensu jest to tak na siłę, na siłę, więc robimy sobie po prostu przedlift z tyłu, bo najbardziej mi się podoba. System audio musimy dokupić, zresztą mamy tyle kasy tutaj dzięki Turbo oczywiście za pożyczenie. Na razie świateł nie ruszamy. Wydeszek. Czy wydeszek jakiśkolwiek tutaj inny będzie miał miejsce, rację bytu? Oczywiście, że nie, bo ten jest najładniejszy, bo jest wpasowany w kształt zderzaka. I nie rozumiem, jak można byłoby wziąć inny, chyba że chciałoby się zrobić coś specyficznego. Teraz tak, tutaj Speed Hunters brzydszy niż oryginał. Oczywiście w mojej opinii, pamiętajcie to.
Ten jest taki ostrawy, taki no całkiem co taki. Ten za bardzo wystaje znowuż, tak nie wiem po co w ogóle. Ale ten, no, coś tu się dzieje, no nie wiem. Mamy też Audi. O, i ten Audi jest fajny. Ten Audi jest taki, bo ten oryginalny jest taki, czyli niewiele się różnią w sumie. Ten Audi jest trochę niższy? No to niech będzie ten niższy, może on jest właśnie przedliftowy tak samo. Ale fajny, fajny, podoba mi się. Albo z jakiejś z plusa po prostu, nie? Z R8 Plus, bo może tak być. Teraz ja bym chciał dużą lotkę. Chciałbym dużą lotkę dla R8, bo R8 dobrze wygląda. Ujojoj, drodzy państwo, co tu się dzieje? Weźmiemy, no chyba ten, no kurczę, jest taki... Ale wolałbym, żeby był szerszy, ja teraz nie wiem, co mam zrobić. Może... Czekajcie, staniemy sobie od tyłu. O, ten jest ciekawy. Ten jest ciekawy, to jest Voltexowy w ogóle. Aha, to jest ten taki torowy. No nie podobają mi się jego mocowania, zupełnie do R8 nie pasują. Oryginału nawet nie rozważam. Co my tu jeszcze mamy? No ten jest taki też w sumie, ten z włókna szklanego, tylko on znowu jest taki pionowy. Aleście zrobili, no nie mogliście dać jednego takiego fajniejszego. No ten jest całkiem okej, ale też no niższy bym wolał, niższy, ale szerszy, no. Się natrudzimy, żeby coś tutaj wymyślić. Spróbujemy na razie ten. Najwyżej coś jeszcze zmienimy. Owiewek nie ma, więc będziemy kombinować potem. I co do reszty, no to najpierw sobie nałożymy jakieś malowanko. Na razie mi się ten samochód nie podoba. A, jeszcze miałem ten próg zmienić, poczekajcie. No próg jaki? No. Próg taki zwykły. A może ten weźmiemy? Tylko znowu on, no nie podoba mi się tak bardzo, no. No ten jest taki w sumie nie najgorszy, tylko to taka... Nagły jest taki, wiecie, ten cycek na końcu. Ach, powiedziałem pięknie, ta lotka na końcu. No i dobra, weźmiemy ten na razie. Nic mi tutaj tak do końca się nie komponuje, jakbym chciał, no. Wejdźmy sobie w społeczność, no i oczywiście kto by się spodziewał, że najczęściej branym malowaniem będzie R8 Dariusa z Carbona i ładna jest, no ładna jest, no podoba mi się. Co mamy tu dalej? Chcecie mi powiedzieć, że zwykłe białe malowanie, tak? Zwykły biały, perłowy kolor. Właściwie to ten biały, perłowy kolor wygląda bardzo ładnie, więc się nie dziwię, ale średnio bardzo ładnie. A dalej mamy coś takiego w stylu R8, czyli tylko niektóre chromowane tutaj elementy, reszta jest taka satynowa. Tutaj mamy znowuż zrobione coś na nowocześniejsze i na tej miniaturce wygląda trochę jak jakiś Volkswagen.
No, dalej, o, w tym stylu w ogóle lubię R8, że są takie ostrzejsze i też te takie właśnie połączenie chromu i satyny, ale też mi się to nie do końca podoba. Tu mam jakąś dziwną policję, którą ktoś sobie specyficznie obniżył. Tu mamy znowuż jakieś malowanie takie, oj, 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 kombinacja. Tu mamy tronowe, Tron? Tak, Tron się nazywał ten film i w sumie, znaczy no nie dla naszego malowania, ale wygląda w porządku. Dalej, o, to jest w moim stylu, nie? Taka trochę satyny, ja w ogóle satynowy kolor jakoś tak zawsze mi się podobał. Japońskie animce, hentajce, no, zarąbiście, zarąbiście po prostu. Patrick, to jest właśnie kolor, który chciałem dzisiaj. Mamy czerwień jakąś taką Audi Sport, Low Cow. No nie, no nie, no moi drodzy, no. Kolejne animce, hentajce. Kolejne, co wyście zwariowali? Znaczy ja uwielbiam, ale no zwariowaliście chyba. O, taki kolor powinienem wziąć, co? Kameleonowy. O, tutaj też modna dość kolorystyka, czyli przepołowiony taki kolor czarny z białym i w sumie nie jest taki najgorszy. Jeszcze nigdy takiego nie miałem i o, mamy Le Mans! Le Mans <laughs> z dieslem. Z dieslem, słuchajcie, Le Mans Ultra. Myślę, że kurczę, chciałbym to, tylko że nie będzie pasować do tego, co wziąłem do auta, więc troszkę będę musiał tu poprzerabiać, ale podoba mi się i chciałbym to mieć na moim Audi. Dobra, lekki retouch, żeby on pasował tutaj do tego malowania. Sentyment Need for Speed World mi kazał tak zrobić. Nie wiem, czemu tak się tu to Audi ucina, Audi Lightweight Technology. Tu jest okej, a tam tak kurczę to się ucina na tym boku i mi to wkurza, ale nic z tym nie zrobię, bo jak zmienię błotnik, to i tak, o zobaczcie, nic to nie... No tylko mi ludek znika, a ludka to ja chcę. Także musimy to przeżyć niestety z tym malowaniem, jest niedopracowane, widzicie, jestem po prostu hejterem. Więc teraz tak, rejestracja, oczywiście LM, a nie, to ciężko będzie LMS, a damy LMS po prostu, niech będzie, każdy będzie wiedział, o co chodzi. Teraz tutaj co do rejestracji, to może jakąś taką prostą, najprostszą by się przydało, albo ta, to Night Riders pasuje całkiem w porządku i myślę, że żadnego tutaj Midnight, Stance Nation, Falcon, o, to będzie pasowało, to będzie pasowało już bez napisu. Dobra, no i teraz co? Teraz pójdziemy sobie w przednie światła. Czy jest jakieś takie światło, które, no torowe, to by żółte pasowało, nie? Żółte by tutaj tak wyglądało w miarę torowo, choć no nie jest najpiękniejsze, ale torowo chcemy, to będziemy mieć torowo. Z tyłu nic nie robimy z nimi.
No i felgi tak naprawdę, koła będą bardzo ważne w tym momencie, więc felgi to muszą być bardzo torowe i zaraz zerknę sobie, jakie były w LMS Ultra. Weźmiemy sobie wieloramienne felgi z dużym rantem, gdzieś tutaj może być to 3 SDM, ale może jeszcze coś innego się pojawi, w sensie nie pamiętam wszystkich felg, bo dawno nie robiłem tuningu, więc muszę sobie to przyswoić lepiej. No mógłbym zrobić trochę inaczej, ale czemu by nie, kurczę, skoro mamy taką możliwość. HRE średnio, ta felga i tak będzie czarna. Ten rotiformik nam tu pasuje bardzo, aero, ale wiadomo, że taki używany nie był, więc tylko gdzieś tutaj jeszcze mogę spojrzeć na inne. Concave'a mamy i jakieś SSR-y to w sumie tutaj czekajcie, no ten jest fajny, no jego weźmiemy, dobra. TF1 bierzemy, dobra i super, szkoda, że nie da się od razu wziąć na tył tych samych, mam nadzieję, że w nowym Need for Speedzie to naprawią, znaczy naprawią, zrobią, żeby był wybór, no, od razu wybór na tył tych samych felg, bo to w sumie niektórzy tak po prostu by chcieli, więc po co kombinować, jak no, czasami by się bardziej przydało tak. Rozmiar największy i samochód i tak będziemy obniżać, także mimo tego, że to będzie torówa, to to będzie zglebiona torówa i no, w torówce tam, no co prawda w tym R8 pierwszym przedliftowym te felgi nie były takie największe, ale zaraz będą czarne i tak lekko znikną. Czy zaciski mamy jakieś fajne jeszcze od Audi, powiedzcie wy mi. Bo chciałbym Audi, w ogóle mamy bardzo dużo różnych możliwości tutaj, żeby sobie wziąć. Tu mamy jakieś takie brębiaki, endlessy, no nie wiem, czy jest coś, co by nam tutaj pasowało, może to D2, tak, żeby coś zmienić, bo brębiaków to nie chcę. Chciałbym coś innego. I w sumie te są całkiem, całkiem, ale tak średnio, no te Audi w sumie srebrne też są fajne, już zostawimy je. Nie będę też na siłę zmieniał, tak samo jak tarczy, ale będę zmieniał oczywiście kolor i będzie czarna, felga będzie czarna. Może biała byłaby lepsza, zobaczymy sobie białą na przykład. Może biała byłaby lepsza, ale no wolę mieć czarną i koniec, <laughs> bo czarna była w tamtym aucie i to będzie kolor taki satynowy. Bo lubię satynowy i muszę mieć w końcu jakiś satynowy. No coś tu musi być w tym samochodzie satynowego, więc satynowy, czarny, pyk. Może damy sobie jakieś napisy na opony? Nie, dobra, teraz już widzę, że nie, nie może być satynowy. Widzicie, luźny tuning. Na luźno będę zmieniał. Metalik? A niech będzie metalik, dobra. Metalik damy sobie tu i metalik damy. Chociaż mogłem dać metalik tylko na jedną część, a drugą mieć satynową, ale już się w to nie bawimy. Auta torowe takich rzeczy nie mają z reguły, więc tak też zrobimy, żeby nie miały tak jak... O. I teraz czy mamy tu jakieś takie torowe o, tego typu właśnie chciałbym oponkę. O, może taką pirelkę, co? No, taka pirelka mi tutaj całkiem, całkiem, całkiem mi taka pirelka tutaj komponuje się z moimi gdzieś tam myślami odnośnie tego auta. Teraz bym myślał, że jednak ta felga rozmiar mniejsza. O, P0, proszę bardzo, torowe. Nie umywa się, znaczy te uliczne nie umywają się do torowych Pirelli P0. Tak jak P0 torowe są świetne, tak uliczne są średnie, co najmniej. Natomiast no, to zależy wszystko od tego jeszcze, w jakim aucie z nich korzystamy. Dobra, więc tak, proszę bardzo. Mamy to, mamy to. I w tym momencie będziemy sobie robili stensa delikatnego, znaczy obniżymy ten samochód jak i na torze, no nie? Więc pyk, zrobimy sobie może taką wysokość, nie będziemy przesadzać, dlatego że jest to auto dalej, przypominam, torowe. I właściwie nic więcej tu nie musimy robić, bo już mamy spas do opony. No bo niżej, no to już bez sensu, nie? Ale tak na takiej wysokości wygląda naprawdę bardzo dobrze. Także kilka małych zmian zostało jeszcze wprowadzone, za chwilę posłuchamy sobie go i zobaczymy, a teraz spójrzcie na efekt finalny. Także przejedźmy się kawałek audiczką, wbijemy sobie wyższy bieg, trójeczkę jakąś, posłuchajcie jej troszkę. Auto jest przerobione torowo i rzeczywiście teraz po zmianie części o wiele lepiej skręca. Rzeczywiście <laughs> jestem zadowolony z tym, także da się zrobić, żeby <laughs> auto skręcało, pięknie wyglądało i dobrze jechało. Dodatkowo dałem jeszcze kilka takich małych modyfikacji i naprawdę mi się podoba. Zobaczymy sobie finalizację tego już w dzień. Chciałem się po prostu nim przejechać, bo naprawdę jest to udany tuning, ale żeby to Audi tak po prostu nie zostało przerobione i zostawione przeze mnie, chciałem w nim zrobić rundkę po mieście. Jak widzicie, mamy siódemkę, skrzynię i nie zmieniałem żadnych ustawień w tym samochodzie, więc wszystko jest fabrycznie w miarę. Prędkość maksymalna nie jest największa. Ach, hamuj, hamuj, bardzo dobre hamulce mamy, zobaczcie. Nitro. Mogło być mocniejsze, ale <laughs> jest całkiem spoko. Także przejadę się jeszcze kawałeczek, wy sobie może na to popatrzycie, może nie. I zobaczymy się w podsumowaniu.
Także oto podsumowanie naszego dzisiejszego tuningu i przejażdżki. Samochód zrobiony, samochód no na wzór, ale jednak wygląda bardzo ładnie. Lekko niedopracowane niektóre szczegóły, ale sam bardzo mi się podoba. Niesamowicie zresztą lubię to malowanie i cenię sobie to, jak wygląda, cenię sobie to, jakie mam z tym wspomnienia. Także no zobaczcie sobie, ocencie sami, dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba. No mi się podoba, choć mam kilka takich malutkich, malutkich tutaj niedociągnięć, które bym zmienił. Mimo wszystko samochód jest bardzo, bardzo ładny. No i jestem zadowolony z tego tuningu. Myślę, że może jeszcze coś się pojawi w hicie, ale czy to będzie z Audi, czy nie z Audi, czy to będzie live, czy odcinek, zobaczymy. Okej, tak lepiej, 50, prawie 5 minut nagrywania, ale myślę, że było warto. Zobaczymy, ile będę to montował i kiedy to wrzucę, bo miało być w niedzielę, ale jest już godzina 19:17, więc nie zdążę tego wrzucić dzisiaj, a może wrzucę o 21:00, jak się postaram. Zobaczymy, także dziękuję za obejrzenie, za łapki w górę, komentarze, może coś jeszcze luźny tuning, no ja jak najbardziej, jeśli będę miał możliwość, to postaram się to zrobić. Widzimy się, myślę, w następnym, oceniajcie, no i co? Zobaczymy, co dalej. Cześć!